Badanie predyspozycji muzycznych kandydata do szkoły muzycznej rozpoczynamy od badania słuchu muzycznego. Pierwszym zadaniem jest rozpoznanie, który z dźwięków zagranych jest niższy, a który jest wyższy. Biorąc pod uwagę to, że niższy dźwięk to dźwięk grubszy w brzmieniu, taki jak te, a wyższe dźwięki to są cieńsze w brzmieniu, czyli takie. A więc, który z dwóch dźwięków, które zagram, jest wyższy, a który jest niższy? Pierwszy był wyższy, a drugi był niższy. A teraz pierwszy był niższy, a drugi był wyższy. Jeszcze jeden przykład. Pierwszy był wyższy, a drugi był niższy, mimo że oba leżały dosyć blisko siebie. A teraz pierwszy dźwięk był taki sam jak drugi. Drugim zadaniem jest określenie, ile dźwięków naraz słyszysz. To znaczy zagram jeden dźwięk na raz lub dwa dźwięki na raz lub więcej dźwięków. Kiedy zagram więcej dźwięków, nie trzeba tych dźwięków liczyć. Wystarczy powiedzieć, że słyszę więcej dźwięków. A więc spróbujmy, ile dźwięków słyszysz naraz. To były dwa dźwięki, a teraz to było więcej dźwięków, a teraz to był jeden dźwięk. Jeszcze kilka zadań. To było więcej dźwięków. I ostatni. To były dwa dźwięki.